One naprawdę zjedzą cię żywcem. Oto pięć stworzeń, które polują na ludzi. Lwice z Tsavo. W roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym dwie lwice zabiły ponad trzydziestu robotników budujących kolej w Kenii. Nie bały się ognia, ludzi ani hałasu. Do dziś nie wiadomo, co je rozjuszyło. Krokodyl nilowy. Każdego roku w Afryce ginie przez niego setki osób. Czeka nieruchomo, aż ktoś wejdzie do wody, a potem atakuje z siłą większą niż rekin. Tygrys z Sundarbanów, Bangladesz. Te tygrysy znane są z tego, że polują na ludzi z premedytacją. Mieszkańcy tamtejszych wiosek noszą maski z tyłu głowy, bo tygrys rzadko atakuje, gdy ofiara go widzi. Niedźwiedź brunatny z Kamczatki. Waży pół tony i potrafi śledzić człowieka godzinami. Atakuje, zjada i wraca, by dokończyć to, co zostało. Prawdziwy król rosyjskiej dziczy. Żarłacz biały. Klasyk. Potrafi wyczuć krople krwi z kilometra. Ataki są rzadkie, ale gdy już się zdarzą, zostaje tylko legenda o spotkaniu z potworem oceanu.